Wirtualna wizyta umożliwia spacer po nieruchomości bez wychodzenia z domu. To także szybsza weryfikacja zainteresowania klienta poszukującego, oszczędność czasu i kosztów dla biura oraz możliwość zachowania dystansu społecznego. Widząc potencjał w tym rozwiązaniu oraz chcąc umożliwić jak największej liczbie pośredników dostęp do odpowiednich narzędzi, portal Nieruchomości Online oddaje w Wasze ręce narzędzie do tworzenia wirtualnych wizyt. Kreator wizyt online, bo o nim mowa, jest niezwykle prosty. Wirtualna wizyta tworzy się niemal automatycznie zaraz po dodaniu zdjęć trzysta sześćdziesiąt do aktywnego ogłoszenia. Jest przy tym bezpłatny, a jego użycie jest nielimitowane. Jak prosto i szybko stworzyć wirtualną wizytę? Przekonajcie się sami. Zapraszam Was na wycieczkę po świecie wirtualnych wizyt.